Na dłuższy weekend postanowiliśmy się wybrać do Czech. Jednym z przystanków na szlaku był Liberec, ale zupełnie przez przypadek odkryliśmy jego młodszego brata, Jablonec nad Nysą. Oba miasta znajdują się w odległości 10 km, a podróżować między nimi można zarówno koleją, jak i tramwajem.
Jest 20 kwietnia, ciepłe popołudnie. Jesteśmy właśnie w Libercu. Widzimy tu za sobą przepiękny ratusz, ale niestety na rynku jest jakaś impreza i nie lubimy tego.
Liberec liczy 100 tysięcy mieszkańców i jest piątym pod względem liczby ludności miastem w Czechach i stolicą kraju libereckiego, ale prawa miejskie otrzymało stosunkowo niedawno, bo w 1577 roku. Liberec to miasteczko w prawdziwie cesarsko-królewskim stylu. W ścisłym centrum możemy zaobserwować przepych, szczególnie w architekturze, której zwieńczeniem jest przepiękny neorenesansowy ratusz. Poświęciliśmy całe popołudnie i wieczór na spacer po mieście, ale i tak zdążyliśmy zwiedzić jedynie najbliższą okolicę rynku, w tym liczne, kręte uliczki, pobliski zamek i kościół świętego Antoniego Wielkiego.
Bardzo ładny jest ten pałac. Musimy go zwiedzić. Jeśli się da.
Niestety nie udało nam się do niego wejść, był już zamknięty. Zamek w Libercu znajduje się w samym centrum miasta. Jest on siedzibą jednego z największych muzeów szkła na świecie. Na dziedzińcu znajduje się mały park oraz willa Johanna Libiega, XIX-wiecznego fabrykanta z Liberca. Na tyłach ratusza znajduje się teatr imienia Franciszka Szaldy, w którym wystawia się również balety i opery.
Właśnie wyszliśmy z knajpy. Sałatka jest najlepsza, ziemniaczana, majonezem, z porem, z warzywami, bardzo dobra. Sznycel mógłby być lepszy, ale piwo wynagrodziło wszystko. Polecam.
Moim zdaniem też sałatka była bardzo dobra, piwo rewelacyjne, a sznycel generalnie lepszy jadłem chyba w Elacie w Izraelu. Tak.
Poza wieloma zabytkami historii miasto oferuje wiele atrakcji, z których warto wymienić również pobliski szczyt Jested, kolejkę gondolową i najstarsze w Czechach zoo.
Atrakcją jest taka gondola.
Miasta połączone są bezpośrednią linią tramwajową, po której składy kursują co pół godziny. Połączenie jest pozostałością dawnej rozległej niegdyś sieci w Jabłoncu. Obecnie stanowi wygodną alternatywę dla kolei.
Příští zastávka Brandl, zastávka na znamení.
W tej scenie jedziemy do Liberca, ale teraz chcemy pokazać Jablonec nad Nysą, zatem wracamy. Jablonec nad Nysą to miasto oddalone od Liberca o niecałe 10 kilometrów. Mieliśmy cały dzień na jego zwiedzanie. Jesteśmy w Jabłońcu nad Nysą. Pięknie położona miejscowość u podnóża Gór Izerskich w kraju libereckim. Zobaczmy, co jest na dole. Jablonec to 45-tysięczne miasto, znane jest głównie jako stolica sportów zimowych, ale poza tym ma również ciekawą historię i wiele do pokazania, jak na przykład pięknie zachowane i zadbane centrum miasta z historyczną i modernistyczną zabudową. W Jabłoncu zainteresowały nas dwa kościoły, do których można było wejść i rozejrzeć się. Kościół doktora Farskiego jest jedną z najcenniejszych budowli miasta. Jest to pseudogotycka świątynia ewangelicka z XIX wieku. Obecnie w kościele często odbywają się koncerty muzyki poważnej. Druga świątynia to położony na wzgórzu okazały rzymskokatolicki kościół Najświętszego Serca Jezusowego. Jest to ceglana budowla utrzymana w modernistycznym stylu, zbudowana w latach 30. XX wieku. Wnętrze kościoła jest urządzone skromnie, o czym świadczy m.in. brązowy posąg Chrystusa na głównym ołtarzu.
Wyobraźcie sobie, że wcześniej Jabłoniec i Liberec miały wspólny transport. Była bardzo rozległa sieć tramwajowa dla obydwu miast prowadzona przez jedną firmę. Z tych tras w Jabłońcu została tylko jedna. To jest linia numer 11, która prowadzi z Jabłońca, z centrum do Liberca.
Kto by się spodziewał, że te dwa miasta leżące obok siebie mają tyle do zaoferowania. Zdecydowanie 2 dni to za mało, aby zwiedzić przynajmniej najważniejsze atrakcje. Po wysiadce w Libercu mieliśmy mieszane uczucia. Trzeba dłuższego spaceru, aby odkryć magię wielu miejsc. Z kolei Jablonec był dla nas miłą niespodzianką, ponieważ będąc w cieniu większego Liberca miał bardzo dużo do zaoferowania. Tutaj żyje się spokojniej, co widać na każdym kroku. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!